Również jest tam grupa.
Panie radny.
Jeszcze są grupy, również, które złamano prawo w Suchowoli i w Dąbrowie.
Panie radny Hołownia.
Również przy 25-osobowych klasach nie podzielono na grupy, co
Panie radny Hołownia, odbieram panu głos.
Ty mikrofon mu zabierz, a nie głos.
Bardzo proszę, panie starosto, na spokojnie punkt piąty jest.
Przepraszam, że dałem się sprowokować, ale to jest śmiechu warte to, co on tam mówi.
No.
Przepraszam. Uchwała numer 146 z dnia 1 lutego w sprawie nadania statutu w Dąbrowie.
Będzie pan odpowiadał na piśmie.
Uchwałę przekazano dyrektorowi.